Nagrane tego typa?
Tak.
Bo właśnie Wolt do mnie napisał, że to generalnie jakiś gościu po prostu wszedł i ukradł.
Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy z powrotem we Wrocławiu. Wyprawa do Warszawy skończyła się, trwała krótko, jedyne kilka dni. Jest niedziela, oczywiście weekend, bo w inne dni nie ma sensu jeździć. Status jest normalny cały czas i zamówienia wpadają, więc piętnaście zamówień, aby mieć bonusa. Myślę, że zrobię je szybko. No i dodatkowo fajna pogoda, jak zwykle. No i jak na zamówienie rowerowe, kursik jest króciutki, osiemset metrów, dostawa do serca rynku na Kotlarską. A jak widać po lewej Wrocław musi dorównać Warszawie i również wszystko rozkopane. Nawet fajnie, że jeżdżę rowerem, bo mnie te rozkopania nie dotyczą. No, skuterem tutaj bym się nie przycisnął. Muszę przestawić myślenie na rower, bo inaczej się jeździ rowerem, inaczej skuterem. Tu trzeba między ludźmi brylować. Dzień dobry, Wolta mam z Pancho. Bardzo dziękuję. Miłego dnia. No, powiem wam, praca na rowerze to jest w ogóle całkiem co innego niż jeżdżenie skuterem. Odbiory wyglądają zupełnie inaczej. osiem cztery dwa? Super, dziękuję. I od razu mam podwójniaka. Tym razem Burger King. Gotowe czy nie? Niby dwie minutki tylko. Tak. Jakieś trzecie zamówienie mi tu dzwoni. Patrzcie na to. Mam zamówienie, którego nie mogę zaakceptować. O, weszło teraz dopiero. Czyli będziemy jechać z potrójniakiem. Nie wiem, czy tak naprawdę jest dużo pracy dzisiaj, czy chcą mnie zmotywować do jazdy rowerem. No czy kurde. Alarm. <laughs> Ja to jestem jeszcze nieprzyzwyczajony do tych nowinek moich rowerowych zabezpieczeń. O, i ta męczarnia właśnie, to przepychanie się między ludźmi. Oczywiście ktoś musiał się ze mną kiwać. <laughs> Najgorsze jest, jak pieszy próbuje wymijać rower. To wtedy dochodzi do takiej sytuacji, że jedna i druga osoba muszą się zatrzymać. czterysta dwanaście. A za te trzy zamówienia powinno wyjść, tam było trzynaście, chyba siedem, dziewięć, czyli szesnaście, no dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem złotych za trzy zamówienia na rowerze. No zobaczymy, ile mi to zajmie. A mam prosto jechać, myślałem, że w lewo. Tak naprawdę wolałbym w lewo pojechać na Hubską. Tak zrobimy. Szkoda, że nie mam lusterka, bo tak bym widział, czy za mną coś jedzie, czy nie. Muszę się teraz lukać zaraz. A coś słyszę chyba, coś jedzie. Bez lusterka to jak bez ręki. Tutaj jest w ogóle ścieżka, kurde. Ja ulicą jadę. Coś wydaje mi się, że póki co jestem szybszy niż skuter. Bo tam to bym stał już dwa razy na światłach. Jak nie trzy razy. A tutaj spokojnie mogę sobie brylować. O, tak jak teraz tutaj. Oczywiście tutaj jest droga dla rowerów.
Proszę. O Boże, to chyba zjadę sobie na ulicę. Po tych dziurawych chodnikach nie chce mi się jeździć. Co, jedziesz pan? Mogę cię wyprzedzić? Nie mogę. Dzień dobry. Czyli ten potrójniak jest warty. Bardzo warty. <laughs> Skuterem by mi zajęło tyle samo, jak nie więcej. I jestem naprawdę mile zaskoczony. Dzień dobry, proszę bardzo. Kurczę, wyczułem coś, coś mokrego z tej pizzy. No, troszkę tutaj wyciekło. Nowy plecak. To oczywiście musi być jakieś zalanie. Dobra, chyba się wytarło wszystko. Jeszcze gdzieś tutaj mam żel do rąk. Trzeba sobie ręce umyć.
Myjemy rączki. Myjemy rączki. Myjemy rączki.
Rączki umyte. Można zatwierdzić dostawę i mam nadzieję, coś wpadnie od razu. Po długich piętnastu minutach wpadło mi coś tutaj w rynku. No i mamy Jaffę. Plac solny. Do wyrwania za ten kurs jest dycha. Tak. Dzięki. Ej, kurczę, to jest tutaj. A ja tak jechał, jechał tą Grabiszyńską, a po ostatniej chwili włączyłem nawigację. Dobra, jesteśmy na miejscu. Byłem przekonany, że to klatka numer cztery, <laughs> a to sześć. No to trzeba znaleźć tę szóstkę, bo tu nie widzę, żeby gdzieś była blisko. Może od wyjścia od podwórka. Jest winda, wow, winda jest nawet. Ja już chciałem dymać z buta. Dzień dobry. Do widzenia. Dzisiaj tak ciepło, że mam krótkie spodenki, krótki rękawek, zero kasku, okulary, nie? I co jeszcze? Rower przede wszystkim. No, rower to jest podstawa. Chyba częściej będę teraz jeździł rowerem. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać od strony finansowej, bo nie ukrywam, jeśli będzie różnica, nie wiem, czterdzieści procent mniej niż skuterem, no to będę również jeździł skuterem na przemian. No i pięknie, miałem jechać po kebaba, a pojechałem w drugą stronę, nie wiem, co ja sobie <laughs> pomyślałem, że kebab jest tam, kebab jest przy Zaporowskiej. No niezły ze mnie agent, bo nie mówiłem, ale jak byłem w windzie, to mi zadzwonił Wolt z kolejnym zamówieniem i właśnie jadę odebrać, już czeka.
Kebabik. Albo jeden, albo dwa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Wolt może gotowy jest już? dziewięć siedem trzy. To jest Wolt?
Yes, it's this one.
Okej, dzięki.
Nine seven three.
Yeah. Będziemy jechać znów do rynku. Krótki kurs, nawet spoko, bo stamtąd od razu może wpadnie kolejne. Co tu pisał klient, że wejście jest między chleboteką a panem Parcelem. Jest chleboteka, jest pan Parcel, jest brama.
Dzień dobry, pan Wolta dowozi?
Już się zastanawiałem, która to brama. Proszę bardzo. A było zamówienie i zniknęło. Jak to zwykle bywało na Wolcie. Ten ich system trochę niedopracowany jest, bo się pojawia zamówienie i znika. A to tłumaczenie, że jakiś inny kurier wziął, albo to było zamówienie, które wcześniej już czekało u mnie przez jakiś czas. To i tak nie powinno dochodzić do takiej sytuacji, że w ogóle mi się coś wyświetla. Na Uberze nie ma czegoś takiego. Jak się wyświetla, to się wyświetla. I bierzesz albo odrzucasz. Przestartowałem apkę i od razu mi wpadło zamówienie z chleboteki, pod którą stałem. Dzień dobry, czy zamówienie z Wolta jest już może? pięćset dwa? To sobie zaakceptujemy, bo coś chyba drugie czeka. Jakiś błąd wyskoczył? Co to jest? Jeszcze raz. Ej, patrzę na to, nie mogę zaakceptować zamówienia. Nie można było kończyć zamówienia, spróbuj ponownie, ale jaja. Albo jest jakaś blokada, że już nie można rozpoczynać, jak niektóre lokale nie klikną, że gotowe. Dzięki. Nawet nie mogę zaakceptować, ale jazda. Ewidentnie apka coś nie domaga. Tyle błędów dzisiaj. Jak zaznaczyłem, że produkt jest już odebrany i chciałem przesunąć, to nie dało się, musiałem oznaczyć i dopiero dało się przesunąć, a wcześniej wyskakiwał jakiś inny błąd. Jedziemy na Piastowską. Ile nam zostało? Dwa kilometry. Jakieś osiem minut. Tutaj jest super droga rowerowa, prosta. Szkoda, że tylko z jednym jadę. To drugie, które tam czaiło się w aplikacji, nie weszło. No i patrzcie, wchodzę sobie na przejście, a tutaj nie ma przejścia legalnego, to są tylko pasy. Także piesi uważajcie. Jak widzicie pasy, to nie znaczy, że macie pierwszeństwo. To są takie pasy namalowane od tako. A, otwarte. Tylko trzecie piętro, ale w starych budynkach te piętra są skomplikowane. Proszę. Jedziemy po zamówienie numer osiem do Łutaj. Dostawa też będzie nie taka fajna, krótka. Kursik za dychę. Mam tylko jeden powerbank dzisiaj, zapomniałem wziąć drugi z tego wszystkiego. I kurde, nie wiem, czy mi starczy prądu. Dzień dobry, jeden siedem trzy. Dzięki. Cel nasz to Reja Mikołaja, numer siedem jeden. Co ja przyjechałem? A było napisane na ścianie, że się zaczyna od sześćdziesięciu dziewięciu. Czyli przyjechałem pierwszą klatkę, a to była klatka moja siedem jeden. To nie wiem, gdzie ta sześć dziewięć była.
Osiem zamówień już zrobionych i nic nie wpada, spokojnie wciąż. Piękne spotkanie ze słupem. Jestem w rynku, wpadł mi kawałek smaku i chyba będą dwa zamówienia z tego lokalu. cztery pięć dwa. Super mi spadło to zamówienie. Bez sensu jest ta aplikacja Woltowa, wyskakuje zamówienie drugie. No i nie wiem, ile tam minęły, trzy sekundy. Kliknąłem zaakceptuj i zniknęło. Po co to wyskakuje, skoro to zaraz znika? Ale tutaj fajnie porobili. Czyli teraz ta ulica jest dwukierunkowa. Proszę bardzo. Miłego wieczoru. No i tutaj atrakcje mokre. Można się odświeżyć. Nie wiem, gdzie jest ten lokal dokładnie. Czy on wiem, znajduje się tutaj w tej hali. Hala Świebodzki. Ale tutaj ostatnio tworzyła się nowa hala. To są nowe lokale. No i trzeba znaleźć nasze sushi, nie? Co to było? Ramen. Dzień dobry, ja po Wolta. No, składa, czyli niezłożony. A w apce zaznaczone, że gotowe. Czyli jak to jest? Zobaczymy, jak będzie do minuty, to ok. Jak powyżej minuty, to zgłaszam lokal. Dzięki. Dobra, mam drugie zamówienie też z hali. Tutaj z pastrami Summer. Chyba to jest to po prawej, barbecue, bo mają dwa lokale. Eee, chyba tak, chyba to jest to. Pastrami Summer Ribs Point to tutaj czy tam? A jednak druga hala. <laughs> Wszystko po angielskiemu. To musi być angielskie, bo to chyba przyciąga klientów, nie wiem. Po uciążliwych minutach mam w końcu już te dwa zamówienia i jedziemy do klienta. Jedziemy no przez ulicę, czyli Tęczową. Nieważne, którędy się jedzie, to się podskakuje. Ściemniłem sobie podświetlanie na ekranie, prawie na minimum, ledwo co widzę, bo chcę oszczędzać baterię, bo póki co mam podłączony powerbank do kamerki. Mam nadzieję, że się wyrobię z piętnastoma zamówieniami na tym powerbanku. No już ostatnia prosta. <laughs> Przecież ta cała Tęczowa to jedna wielka prosta. Dzień dobry, proszę bardzo. Nie wiem, dobra, wjeżdżam na chodnik, bo kurczę, normalnie wszystkie plomby wyskoczą. Dobry wieczór. Proszę. Co to za kurs? Kursik trochę długi i słabo płatny. piętnaście złotych. A na mapce muszę jechać na Włodkowice, a później wracać. Dwa razy tyle. Przecież ta podstawa jest większa w rowerach, a kilometrówka jakaś taka mniejsza. Chyba o dwadzieścia groszy, ale podwójniak tutaj mi pokazuje, więc może spoko. Może się opłaca. Chyba będę musiał skoczyć na jakiegoś kebaba dzisiaj, bo normalnie mnie już głód chwyta. Nie wiem dlaczego, w weekend zawsze tak jest. A w dzień mogę pracować i jakoś głodny nie jestem. A zaznaczę, że już jadłem obiad.
Hej, osiem pięć siedem.
E, jeszcze nie mamy. Zaraz będzie.
Jest zaznaczone, że gotowy.
Przed chwilą był koleś i powiedział, że ma osiem pięć siedem.
Nie, no to zabrał.
Okej.
No to niezłe jaja, widzowie. Typek zabrał jedzenie, a ja tego typka nagrałem na kamerce, więc będzie można otworzyć.
Nagrane tego typa?
Tak.
Bo właśnie Wolt do mnie napisał, że to generalnie jakiś gościu po prostu przyszedł i ukradł, więc jakby oni się z tobą kontaktowali czy coś, to...
Tak, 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 skontaktowałem się z nim już. Dobra, dzięki.
Dzięki wielkie. No i miłego dnia.
Wzajemnie, na razie. Odpięli mi zamówienie, mają mi zapłacić za dojazd do restauracji. A teraz jedziemy do Pancho, dwa kroki dalej. Dobra, już powinno być, idę się spytać. cztery do dwa, o. Idealnie. <laughs> Czas wszystko, dzięki. Kursik bliski na Czarnieckiego. Ile tam minutek będzie do dojazdu? sześć minut, półtora kilometra. A mi ten typek podniósł ciśnienie. Mam jego zdjęcie, to może go spotkam dzisiaj. Ale pewnie już z jedzeniem pojechał do domu. Skończył zmianę, zrobił bonusa i poszedł do domu. I teraz zobaczcie, jakie zombiaki tutaj są. Trzeba je wymijać. Tu jeszcze jakieś, kurczę, <laughs> przeszkody. Tu jest fajnie, bo z tej strony co jadę nie ma świateł, a wszędzie indziej są światła. Także to jest dziwny przejazd. Nie wiem, <laughs> jak to funkcjonuje. Kur... Co mi z tego, że on mi ręką macha, że mnie przeprasza. Ja pierdzielę, jeszcze mam lampkę włączoną specjalnie, żeby mnie było widać. A typek się, nie wiem, nie umie rozglądać. A koleś sam jest motocyklistą i powinien być na takie rzeczy wyczulony. Dobry wieczór, proszę, do widzenia. Pojedziemy prosto i na pasach w lewo, tak, będzie najlepiej. To będzie moje trzynaste zamówienie i później tylko dwa i bonus pada. Piękny zjazd w prawo, <laughs> bez żadnego patrzenia. Dzięki. Dwa kilometry do klienta i nie wiem, ile będzie trwało, bo tutaj przede mną samochód bardzo powoli jedzie. Niby dobry samochód, a jedzie powoli. O, uciekł. <laughs> Gonimy go! Nie, nie będę go gonił, szkoda baterii. Co za bezsensowne światła. Tu się zielone włącza, tu się wyłącza, tu już czerwone. Kosteczka, moja kosteczka, bardzo wygodna. Kosteczka, moja kosteczka, lubię po niej jeździć. Już zmykam na chodnik. Szybko jeszcze sobie zobaczę, gdzie jest klatka. Aha, już wiem.
Dzień dobry, proszę. Jak ja stąd wyjadę, przez furtkę muszę, bo brama zamknięta. I pizza będzie zamówieniem numer czternaście. Zaraz sprawdzę. A, aplikacja kurier Wolt się rozwaliła. Ile mam? To kurczę tak trzęsie, że nie widzę. osiem minut do odbioru. A, to jest jednokierunkowa. No to trzeba przeskoczyć na prawo. dwa siedem dziewięć Wolt.
Już pakuję, panie.
Uciekło znów podwójne. A, nie rozumiem tych apek woltowych. O, mamy blokera. A, bloker się posuwa, to dobrze. No i kolejni blokerzy nadjechali. Jak oni chcą teraz opuścić skrzyżowanie? No. Piękny bloczek, piękny. Koleś jedzie pod prąd, co za frajer. Ja pierdzielę, niech on spieprza. Widzicie? Taki klakson <laughs> mam i używam go w takich sytuacjach. I co, będzie zajechanie? Nie będzie. Ale kierunkowskaza nie włączył. Mógł włączyć. Jeśli kojarzę dobrze, to rynek cztery znajduje się w restauracji. Tam trzeba przejść przez restaurację i później schodami do góry. I tam właśnie też jest kuchnia restauracyjna. Gdzieś tu się przypnę do tego śmietnika chyba. Dzień dobry. Proszę bardzo. Tutaj zawsze schody są ładnie wymyte, czyściutkie. Po to, żeby kelnerzy jak schodzą z jedzeniem, to żeby się nie wywalili. Dobry wieczór, proszę. Do widzenia. Wzajemnie, <laughs> wzajemnie dziękuję. Zamówienie z Wasabi już jest zrobione. To szybko jadę odebrać. Ciekawe, czy mi też ktoś zajuma spod nosa. A teraz jak? Aha, prosto. Ale wydech. <laughs> Popisał się. Ale trochę cicho. Słyszałem głośniejsze. No i widzę, że podwójniak się czai. Zobaczymy, czy będę miał szansę go wziąć. osiem sześć cztery.
Mogę zobaczyć?
Jasne.
<laughs> Dobra, dzięki. Od was, gościu, bo on normalnie dowiózł. Wszystko powaliło w systemie, ale wszystko jest...
To dobrze. A, to super, że się wyjaśniło. No i podobno się okazało, że to nie był złodziej, tylko miał to samo zamówienie co ja. Nie wiem, troszkę powątpiewam w to, ale dobra. A teraz jadę jeszcze raz do Pasibusa na Świdnicką, bo mam drugie zamówienie. To taki podwójniak, czyli będę miał szesnaście zamówień dzisiaj. Po drodze mam nadzieję, że są klienci, bo nie chcę jeździć w dwie strony. Tak jak miałem kilka dni temu takie zamówienie, że dwa odbiory różnie i klienci też. Jeden wschód, drugi zachód miasta. A piesi, kurczę, <laughs> zniecierpliwieni, prawie mnie zjedli.
A tutaj moja miejscóweczka fajna przy roślinkach. Hej, dwieście dwa jest może?
Tak?
To bym poprosił.
Poczekać na paragon.
Dzięki. Jadę szybko tutaj, żeby jeszcze zdążyć skręcić w lewo. A, zdążę, bo przecież światła są wyłączone. Zapomniałem. Tylko żeby nie wymusić pierwszeństwa, nie ma nic. Dobra, jedziemy. Fajny chłodek się zrobił, szkoda, że za dnia tak nie było. Kurczę, taka bryza odświeżająca. A ja tutaj zaraz kończę już. <laughs> Ale kto wie, może nie kończę, może jak będą zamówienia jakieś fajne. Dopóki mam baterię, to będę jeździł. No i ta nawigacja dziwnie mnie chce prowadzić przez jakiś park. A ja się nie dam. Jadę do końca prosto i w prawo. Kilka dni temu miałem na Uber Eats, że mnie poprowadził Google Maps tam przy Odrze. I lekko byłem wydygany. Taki mini lasek musiałem przejechać. Gęsty. No ale się udało. I to było z jedzeniem. Nie wiem, jak tam klient patrzył i pewnie śmiał się na aplikacji, <laughs> gdzie ten koleś jedzie. No i klient jest po lewej, nie? No, to przejeżdżamy na drugą stronę. A, podjedziemy windą, jak jest winda, to idziemy. Proszę, jeszcze kola. Miłego wieczoru. Już dochodzi dwudziesta druga, jeszcze zostało sześć minut i mam szesnaste zamówienie w torbie. Bonus prawdopodobnie już jest zaliczony i po tym zamówieniu, jak nic nie wpadnie, będę jechał już w stronę domu. Ale jak znam życie, to Wolt nie puści mnie, tylko coś mi tam będzie podrzucał, jakieś pizze albo inne kebaby. Tutaj muszę troszkę uważać, bo już jest ciemno, a wielu rowerzystów jeździ bez oświetlenia.
Skręć w prawo. Następnie
Jakie w prawo, cały czas prosto. Co on tam trzeszczy? No, koleś bez lampki, o, to co mówiłem. Z tego co pamiętam, to jest ta klatka. Nie myliłem się. Dobry wieczór, proszę bardzo. Do widzenia. szesnaście zamówień dzisiaj zrobionych, dwieście piętnaście złotych prawie. Napiwków dziesięć złotych. Jestem zadowolony jak na pierwszy dzień we Wrocławiu jazdy rowerem. Myślałem, że będzie dużo gorzej, a tutaj fajnie się jeździło. Dzięki, że obejrzeliście odcinek do końca. Pozdrawiam Was i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!